Dobra, wylazłem już stamtąd. Nie wiem, czy tam widzicie, co tam jest. Emigracyjnego. To, co byłem tu już któryś raz, drugi raz już tu jestem, czy któryś raz z kolei, może piąty. <laughs> To znaczy nie to, że mnie znają, ale pytali się, jak się mi podoba, sprawdzili, czy mam ubezpieczenie tutaj na rok przyszły, znaczy na ten rok, a gdzie pracuję, to takie pierdoły. Powiedzieli, że będę, że, że wyrobią mi paszport albo kartę ewidencyjną, że mogę mieć kartę ewidencyjną. Tu widzicie takiego mnicha za mnie. U góry jak poszedłem do Foreigners, dla tych, dla tych obcokrajowców, to tam było dużo właśnie takich, e, jak to się mówi, obcokrajowców, ale najdu- bardzo dużo było z Indii. Było bardzo dużo z Indii i właśnie tych, e, z, tych mnichów, nie wiem skąd oni, skąd oni są, chyba z Tybetu może. No teraz czekamy na taksówkę. Pojechaliśmy jednak taksówką, bo e, to jest jednak kawał drogi. Ostatnio byliśmy na Komarku, ale to była inna jazda, tym bardziej, że coś na deszcz się zapowiada. Że dłuż, dłużej się jedzie, jak się załatwia pierdoły. No i teraz trzeba czekać, czy zaakceptują, nie? Jeżeli zaakceptują, no to wtedy dostanę wizę, będzie wiza przedłużona. O, tu zależy od widzimisię jakiegoś tam gościa, który siedzi akurat przy, przy biurku i powie, że temu nie dajemy i, i nie ma, nie? No, tak wam chciałem to pokazać. A tu przeszedłem przez tą salę, gdzie siedzą tutaj tutejsi. I nie wiem, co oni tam za, za, załatwiają, ale jest masa. Po prostu masa tutejszych jest. Nie wiem, co tu się jeszcze załatwia, może jakieś wyjazdy, jakieś wizy, może dlatego tutaj tyle, tyle tych osób siedzi. No to chciałem wam tak powiedzieć. Mimo że tego to widziałem tylko jednego białego. Ale ja już spotkałem tego jednego białego gdzieś tam, jak się kręciłem, to już go parę razy w metrze widziałem. Akurat dzisiaj widziałem go jeszcze raz. Dobra, czekam na taksówkę i do zobaczenia. Do zobaczenia z punktu emigracyjnego. Hejka.